Relacje z targów i konferencji, wywiady i ciekawostki ekologiczne. tvekologia.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Drodzy Państwo, Syberia, Ałtaj są to najczystsze tereny w Europie, jeszcze w Europie, bo Ałtaj jest zaliczany jeszcze do Europy. Tereny, które są bogate w ziemię taką, jaką jest czarnoziem, więc nie trzeba jej nawozić. Ta ziemia, ona jest tak płodotwórcza, że na niej rosną wszystkie wymarzone rośliny i są bardzo wartościowymi, z bardzo wartościowymi substancjami czynnymi. Drodzy Państwo, jak ważna jest ziemia dlatego, żeby rośliny miały jakikolwiek potencjał energetyczny, świadczy fakt, że w ziemi żyją mikroorganizmy. Mikroorganizmy, które budują ten potencjał ziemi, stwarzają warunki sprzyjające dla rozwoju roślin, dla tego wszystkiego, co w ziemi bytuje. Na 100 metrach ziemi niezatrutej nawozami sztucznymi, uprawą intensywną bytuje aż 200 kg bakterii, 200 mikroorganizmów, które produkują rocznie ponad 500 kg biohumusu. 200 kg bakterii jest to waga dorosłego człowieka. Jak silny jest to ekosystem, który żyje w ziemi, świadczy fakt, że waga wszystkich dżdżownic żyjących na świecie jest równa wadze wszystkich zwierząt żyjących na świecie. Więc zważcie Państwo, jak bogate jest to środowisko podziemne. To jest Matka Ziemia, matka nasza żywicielka, matka, która żyje swoim życiem. To jest jeden duży organizm, który daje nam nasze życie. I my musimy odnosić się do niego z szacunkiem. Wtedy z szacunkiem również będziemy mogli traktować nasz organizm, bo nie ma nic bardziej cennego niż zdrowie i życie. Urodziliśmy się z intencją, żeby dbać o nasze zdrowie i musimy wiedzieć, jak je uchronić w zdrowiu. Chciałam przytoczyć kilka faktów o adaptogenach, ponieważ mówiąc o roślinach i o wartościowych roślinach, chciałam nadmienić, iż do najbardziej znaczących i które odbijają się na naszym ekosystemie są rośliny o charakterze adaptogennym. Wiedza o adaptogenach sięga jeszcze czasów II wojny światowej, kiedy to Wehrmacht prowadził badania nad substancjami roślinnymi, które miałyby zaadoptować trudne życie żołnierzy w trudnych warunkach i miały przystosować tych żołnierzy do właśnie takiego życia frontowego.
Niestety, albo stety, <laughs> prym przejęli Rosjanie. Niemcy przegrali II wojnę światową i wtedy pałeczkę przejęli Rosjanie i cała rzesza naukowców, nie kilku, nie kilkudziesięciu, a ponad 1200 naukowców pod przewodnictwem Brahmana, Dardymowa wyruszyła w czyste tereny Syberii, Altaju, Uralu, Kaukazu, by badać właśnie rośliny o charakterze adaptogennym. I dzisiaj ta lista sięga już kilkuset roślin. Na pewno najbardziej znane Państwu to aralia, szczodrak krokoszowy, żeńszeń, różeniec górski, taka polska nazwa. I to są takie najpopularniejsze. Natomiast ta lista sięga dzisiaj dużo więcej zbiorów o charakterze adaptogennym. Również Ameryka wpisuje, Agencja Żywności i Leków FDA wprowadza ten termin do swoich dokumentów, do farmakopei, ale nie zrobiła z tego żadnego użytku. Powstają liczne opisy charakteryzujące adaptogeny, klasyfikujące je. Natomiast dla medycyny wschodu, jak ajurweda, jak medycyna chińska, adaptogeny nie były niczym nowym. Ta medycyna od kilkuset lat polegała właśnie na tych substancjach. Natomiast jakie kryteria podczas tych badań musi spełniać adaptogen? Przede wszystkim jest pochodzenia naturalnego, jest substancją nieszkodliwą, nietoksyczną, musi działać całościowo, ustrojowo. I teraz, drodzy Państwo, chcę obalić mity, bo często mówi się tak, jak działa na wszystko, to nie działa na nic. No toż nic bardziej mylnego, dlatego że idąc w myśl holistycznej medycyny, która leczy człowieka jako całość, właśnie tak działają adaptogeny. Nie działają tylko na jeden organ, dlatego że my jesteśmy machiną, jedną wielką machiną składającą się z trybików. I jeżeli jeden trybik przestanie działać prawidłowo, to my jeszcze z rozmachu będziemy jakoś funkcjonowali. Ale z czasem ten jeden trybik wpłynie na inny trybik, na inny trybik i siada cała machina. Dlatego adaptogeny działają ogólnie ustrojowo. Na jeden sygnał, który w organizmie jest nieprawidłowy, naprawiając go, naprawia się kolejne mechanizmy działania. Adaptogen przystosowuje do niekorzystnych warunków klimatycznych, do stresu. Dzisiaj bardzo dużym wyzwaniem dla nas jest, jak ochronić się od stresu, bo stres to nie jest tylko ten, który my przeżywamy codziennie, Podczas pracy, podczas zajęć domowych, obowiązków w rodzinie czasami się zdarza też, ale to jest stres, który nas otacza, technostres. Dzisiaj powstały jednostki chorobowe na tym punkcie właśnie XXI wieku. To są choroby cywilizacyjne, którym przypisuje się coraz to nowe nazwy. One powstają na bazie technostresu, czyli nadmiaru informacji, która bombarduje nas ze wszystkich źródeł, a my mamy tylko odpowiednią adaptację do tej informacji. Nie jesteśmy przyjąć dalej więcej wiedzy, więc to powoduje również stresogennym, jest bardzo stresogennym czynnikiem na nasz organizm. Właściwie jesteśmy superorganizmem, który powinien się przystosować, tylko że ten okres przystosowania dzisiaj bardzo przyspieszył i to jest naszym problemem. Jako superorganizm prowadziliśmy badania, badania genetyczne i jak się okazało, nie jesteśmy sami. Żyją w nas mikroorganizmy. Amerykański projekt Microbiome Project udokumentował, że więcej jest komórek w naszym organizmie mikroorganizmów niż komórek naszego ciała. Jaką one pełnią rolę, mikroorganizmy, które zamieszkują nasze ciało? Otóż one właściwie kierują wszystkimi funkcjami życiowymi naszego organizmu. Również funkcjami, które wpływają na stan psychiczny, więc nie tylko na stan fizyczny, ale na stan psychiczny. Nasz układ, centralny układ jelitowy jest powiązany nerwem błędnym i poprzez ten nerw błędny biegnie informacja z jelit do centralnego układu nerwowego. I wyobraźcie sobie Państwo, że ta autostrada nie jest dwubiegunowa, ponieważ 90 nie jest jednobiegunowa, jest dwubiegunowa. 95% informacji biegnie z jelit, a tylko 5% z mózgu do jelit, który koordynuje wszystkie podstawowe funkcje człowieka. Ostatnie odkrycia w obszarze mikrobiomu człowieka pokazały rolę mikroorganizmów, jak ona jest ważna, by utrzymać zdrowie. Na każdą chorobę zaradziliśmy dzisiaj, ale substancjami chemicznymi. Wybijanie, takie bezmyślne wybijanie wszystkich bakterii i działanie nadużywania antybiotyków doprowadziło do szeregu chorób w organizmie człowieka. I już Fleming, kiedy wymyślił penicylinę, opowiedział się, że osoba, która niefrasobliwie będzie igrała, nadużywała penicyliny, stanie się również przyczyną do Do wielu chorób, będzie odpowiedzialna za życie drugiej osoby. Użycie dowolnych ksenobiotyków okazuje się agresywnym wdarciem w złożony endoekologiczny system człowieka. Dowolnych ksenobiotyków i dowolnych związków chemicznych. My dzisiaj mamy nadużywanie związków we wszystkim. Dlaczego? Bo mamy żywność przetworzoną. My oczywiście, idąc za naszym ego, nie powstrzymamy je i nie powstrzymamy tego procesu tworzenia coraz to dogodniejszego życia, bo żywność przetworzona ułatwia nam pracować, ułatwia nam spełniać nasze marzenia, ale co się za tym wiąże, że nie dostarczamy do organizmu związków czynnych, których zadaniem jest odbudowa potencjału energetycznego naszej komórki. Takim drobnym przykładem, tutaj, o którym mówił Tadek Rolnik, jest rolnictwo. Drodzy Państwo, nie wiem, kto z Państwa pamięta, ale mój rocznik powinien pamiętać, że kiedyś jak jedliśmy rzodkiewkę, to ona była ostra, ona szczypała w język. A dzisiaj jemy rzodkiewkę, ona jest mdła. Dobrze, że chociaż taką rzodkiewkę mamy, bo jakbyśmy nie mieli jej wcale, to byłby duży problem. Ale nie ma już tylu substancji czynnych i nie ma co nas chronić. Przecież marchew ma działanie bakteriobójcze, ma działanie przeciwpasożytnicze. Czy ktokolwiek dzisiaj sokiem z marchwi wyleczy pasożyty? No nie, bo to nie jest ta sama marchew. Wcześniej tak, gdybyśmy dzieciom dawali marchewkę taką z pola, czystą, nietraktowaną chemią, z dużą ilością substancji czynnych, byłyby te dzieci dużo odporniejsze, miały przeciwrobaczycowy charakter. Dzisiaj na pewno jakiś prewencyjny charakter ma, ale mamy duże zaniedbania w mikroflorze jelit, które nasze dzieci dziedziczą po rodzicach, dlatego że rodzice, jedząc taką żywność, nie są w stanie odbudować prawidłowej mikroflory jelit. Powstaje takie zaburzenie jak dysbioza. Jest to zaburzenie jakościowej i ilościowej współzależności flory jelitowej w kierunku zwiększania tej patogennej. Właśnie w tych warunkach, w których nam przyszło żyć. Poprzez stres, poprzez nieodpowiednią wodę, powietrze ma nawet ogromne znaczenie. To, jaki tryb życia, jaki styl życia prowadzimy. Jeżeli nieruchliwy, więcej siedzimy, a dzisiaj my jesteśmy przyzwyczajeni do lenistwa.